Ponad dwa miliony trzysta tysięcy czynności sprawdzających przeprowadzono w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Kwota ustaleń wynikająca z tych czynności wyniosła ponad osiem przecinek sześć miliarda złotych. To o ponad miliard złotych więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A to oznacza, że sprawy o łącznej wartości osiem przecinek sześć miliarda złotych zostały załatwione bez wszczynania kontroli czy postępowania podatkowego, a jedynie przez wyjaśnienie z podatnikiem wątpliwości i poinformowanie go o konieczności złożenia korekty. Organy podatkowe pierwszej instancji, najczęściej naczelnicy urzędów skarbowych, mogą przeprowadzić czynności sprawdzające, które mają na celu między innymi sprawdzenie terminowości składania deklaracji i wpłacania podatków, ustalenie stanu faktycznego w zakresie niezbędnym do stwierdzenia zgodności z przedłożonymi dokumentami oraz przeprowadzić weryfikację poniesionych wydatków czy też uzyskanych przychodów. W przypadku czynności sprawdzających dotyczących terminowości wywiązywania się z obowiązków i deformacyjnych, i finansowych, działania organów podatkowych są najczęściej prowadzone w ogóle bez udziału podatnika. Jednak w przypadku pojawienia się wątpliwości i stwierdzenia, że podmiot mimo ciążącego na nim obowiązku nie złożył deklaracji, organ podatkowy może powiadomić stronę tych czynności o swoich ustaleniach, na przykład w celu złożenia wyjaśnień do zaistniałej sytuacji. Często nawet nie wiemy, że czynności sprawdzające są wobec nas prowadzone. Dowiadujemy się o nich dopiero wtedy, gdy organ stwierdzi, że nasza deklaracja zawiera błędy i organ zwraca się do nas o wyjaśnienie wątpliwości i przedłożenie dodatkowych dokumentów. Jeżeli zgodzimy się z ustaleniami organu i złożymy korektę deklaracji, to najczęściej organ nie wszczyna postępowania ani kontroli podatkowej. Dodatkowo należy zauważyć, że w razie stwierdzenia, że deklaracja zawiera błędy, organy podatkowe mogą samodzielnie dokonać korekty naszej deklaracji, zwłaszcza jeżeli deklaracja zawiera błędy rachunkowe lub inne oczywiste omyłki, bądź też jeżeli została uzupełniona niezgodnie z ustalonymi wymaganiami. Wtedy organ, jeżeli kwota korekty nie przekracza pięciu tysięcy złotych, może dokonać korekty samodzielnie za nas. Oczywiście wtedy doręcza nam uwierzytelnioną kopię skorygowanej deklaracji oraz poucza o prawie do wniesienia sprzeciwu. Czynności sprawdzające kończą się na korekcie lub złożeniu deklaracji, a w przypadku poważniejszych uchybień bądź też niezastosowania się do wskazań organu wszczynana jest w kolejnym etapie kontrola podatkowa.